Cześć, siemanko, z tej strony EloPingwin. Dzisiaj gramy Minecraft Survival, odcinek czwarty, ze mną jest Dzika Bestia.
Siema, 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 siema.
No i poza nagrywkami zrobiliśmy portal, no i enchanting. Mm.
I, i miejsce na, i, i miejsce na mój domek.
No i, no i ma, w tym czasie Dzika Bestia co ogarniała miejsce na domek, ja tu ogarniałam enchanting, ścinę i ogarnąłem jeszcze trochę książek. No i dzisiaj zamierzamy w tym czwartym odcinku już zenchantować se itemy.
O właśnie.
Tu byłem jeszcze, pokopałem trochę lazurytu, pięćdziesiąt dwa. No i no gdzie chcemy ten enchanting, bo on będzie pewnie i tak i tak przenoszony. Ja na razie go tu czasnął. I no czekaj.
Chęcią.
Zro... Ej, masz trochę drewno?
Ja mam, tylko dam ci chwilę.
Nie, dobra, nie, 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 ja już sobie wezmę. Ja już, ja już biorę.
Ale nie z wioski, bo brzydko będzie wyglądać.
Trudno.
No, no w sumie, w sumie i tak będziemy... E, i, i dobra, nie spoilerujmy, nie spoilerujmy widzom. Dobra.
No właśnie, nie spoiler... Nie mów widzom, co będziemy tu planować. Coś tam i tak coś powstanie.
Tak.
No ale to widzowie będziemy budować, a na odcinkach jak będzie to widziane, to będziemy to zamazywać, żebyście nie wiedzieli, co to jest. To jest hiperplan, co nie, Dzika Bestia?
Tak.
Co się Dzika Bestia myśli? Jaki plan? No nie sam nie, nie no wiadomo, Dzika Bestia wie, o jaki plan chodzi.
No.
Profesjonalny.
Dobra, buduj mi biblioteczki.
Ej, ma, jeszcze drewno mogę wziąć, bo mam jeszcze trochę. Idę wziąć tu. I tak tu ta farma będzie niszczona.
Tak, chwila, Ada, ja, dobra, jak coś, to ja sobie tutaj zapomniałem, że ja mam tutaj e, fajne rzeczy tutaj, jak na przykład. A przepalę swoje żelazo na, na, na kowadło będę przepalał sobie.
No, będziemy też książki, będziemy książkami też enchantować. Wiadomka, full pros-, profesjonalistami jesteśmy w Minecrafcie, co nie?
Tak.
Ej, dobra, chyba tyle starczy, żeby zrobić trzydziesty poziom.
Tak, powinno starczyć.
Ja jest trzydziesty, nie ma... Oj, dobra, już normalnie enchanty się. Dobra, czekaj, ja już, ja już, ja już seta chcę zenchantować. Ej, niezniszczalność trzy! O kurde, ej, poziom... Marce... Ej, dzika bestia, zapomnieliśmy o jednej rzeczy.
No jakiej?
Level trzeba mieć. Oj, oj, oj.
A, a co potrzebujemy jeszcze raz? A level, dobra.
No
Ej, tak szczerze, to... Ej, dobra, zróbmy ekspiarkę jakąś. Jakąś ze spawnera. Oczywiście znajdziemy jakąś e, ekspiarkę.
Ja mam... Mam, bo ci te, dzięki cheatom zauważyłem.
Aha, dobra, dzięki, dobra.
Dobra, kopuję się.
Dobra, to jest.
Prosto na ekspiarkę. To będzie nasza... I tu gdzieś będzie zejście drabinką, co nie? Dzika bestia, musisz mi powiedzieć jedną rzecz. Czy umiesz budować ekspiarkę?
Jaką? Ja, ja umiem nawet automatyczną zrobić. Dla mnie, dla mnie, to, dla mnie to bułka z masłem.
Nie, nie, nie. Po prostu zbuduj ekspiarkę, a my się będziemy... I, z... ja... I po prostu, żeby mogliśmy ino je zabijać, żeby one tak spadały do jednego miejsca, wiesz.
Bułka z masłem.
No dla ciebie wiem, bo ty, to, ty normalnie kochasz te mechanizmy.
Tak.
Ej, a to nawet jest możliwe... Nie, to... Nie, ej, nie gad... Ej, jeśli to będzie ten spawner, który był w pierwszym odcinku, gdzie znalazłem koksa, to panowie i widzowie... A w ogóle widzowie, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, żeby wiedzieliśmy, że taki content, content wam się podoba i żeby mogli, i żebyśmy mieli motywację, żeby więcej ten, żeby więcej robić takie kontenty. Co nie, dzika bestia? Żeby mieliśmy ten.
Tak, no właśnie.
Ej, mi się wydawało, że to serio jest ten z pierwszego odcinka, ale jednak nie. Oj, szkoda, że to jest akurat z, z tym. Ej, ale jest...
A coś tam, jak coś ja zrobiłem kowadło tutaj do nas. Kowadło, kowadło dałem.
Ej, dobra, ej, dzika bestia, weź zrób ten... Yy, yy, pochodnie, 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 szybko.
Co? Ej, dobra, pochodnie, dobra, chwila, chwila, jak coś to jeszcze skr...
Ja włączam sobie kilaury na chwilę, żeby tu ten... Będę się będziesz miał, bo serio potrzebujemy. No i no, raz, dwa, trzy, cztery, pięć pochodni.
Dobra, chwila, ja jeszcze skraftuję dwa wiaderka po to na wodę. Chwila, bo jeszcze wodę będę...
Sorry, widzowie. Ej, dobra, widzowie, czekajcie. Czekajcie, widzowie.
Dobra. Fajnie, te fajnie.
Dobra, jesteśmy widzowie już.
Dobrze. Ale to, to tepnij tam nie do mnie, bo <clears throat> na tym spawner, bo mam pochodnie. Proszę mnie te...
Dobra. Postaw tu pochodnie wokół. Dobra, no i ty się zajmij. Ja tu zebrałam fajny lód. Dobra, ty się zajmij może tą ekspiarką.
Dobrze.
A ja, a ja lecę.
Dobrze. Dobrze, naj, naj, a Adam, musisz mi pomóż. Najpierw trzeba rozkopać e, e, dwie kratki w, w, e, w każdy bok trzeba rozkopać.
Ej, mi sama postać w, w, leci w górę, nie wiem czemu.
Tak, Adam, ale, ale, może, ale możesz ze mną rozkopywać? E, po dwie kratki roz, trzeba rozkopać z każdej strony. U góry akurat nie trzeba, bo tam u góry nie trzeba, tylko tutaj.
Dobra. Czekaj, jest jedna. Dobra, no i teraz druga. Dobra, kopię. Nie, tu już nie.
W ogóle, a zamuruj w ogóle te wejście do jaskini, bo wkurza.
Dobra, to ja zamuruję. I no potrzebuję trochę materiałów, dobra.
A czego to w ogóle spawner? Szkieletów, dobrze, przynajmniej będzie mączka kostna.
No, też się cieszę.
Najlepszy spawner.
Ej, tu jeszcze ma, tu jeszcze dzika bestia.
Dobrze, spokojnie, jak chwila dripstone tutaj leci.
Dobra, jeszcze będzie po dwa. Dobra.
Dobra, i na trzy, i, i, i trzy kratki w dół.
Trzy kratki w dół.
O, diamenty znalazłem.
Nie gadaj, pokaż!
To pa, dół.
Ej, X D, największy fart życia. Au.
No, nic nie stało.
Ej, ja w ogóle nie wiedziałem, że to są chłopie diaksy jakby.
Przebudowie. Za...
Ej, normalnie taki fart.
Kopalnia. Dobrze kopiemy. Szkoda, że ten deepslate się tak długo kopie. To możesz ty drugą, lub możesz kopać co innego. Możesz kopać teraz
Czekaj, teraz jak to zrobić?
no. To wszystko. Teraz to wykopać i żeby była taka...
Dobra, trochę kopania. No widzowie, jakby sorry, że się mało odzywamy, no ale tu trzeba się skupić, nie można nic pomylić. No. No i bardzo się cieszymy, że pod pierwszym odcinkiem jest jakieś sześćdziesiąt wyś-, sześćdziesiąt sześć chyba wyświetleń.
Tak.
Bardzo się z tego cieszymy, jakby, że wy lubicie to oglądać. Jakby to nas motywuje, żeby dalej nagrywać takie odcinki.
No właśnie.
Piotr Ultra dopiero, mm, mm, jeśli chodzi o Piotr Ultra, no to to zaś jest problem, że on dopiero będzie mógł pod wieczór grać, no to takie wieczorne odcinki o takiej osiemnastej będzie, na takich odcinkach, które będą wlatywać o osiemnastej, będziecie na takich odcinkach widywać Piotr, Piotr Ultra.
Ej, chwila, a tu...
Chwila, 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 ty nic nie kop, ty nic nie musisz kopać.
Dobra. Pomóc ci w czymś?
Nie, tak, tak możesz w nalewaniu. No nie, tutaj nie, nie, nie wylewaj, nie wylewaj, nie, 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 nie.
A, dobra. Sorry.
Te wybory to jest poważna sprawa. Pan prezes musi teraz wszystko to wszystko zapakować.
What the...
Tak postępować.
Czekaj, dobra. Trzeba wziąć. O, nap- naprawiłem.
Dobra.
Ej, tu musi być taki zjazd, co nie?
Ej, w ogóle, w ogóle, wiem, teraz jest potrzebne nam furtki, są potrzebne furtki, albo tabliczki.
A po co?
Chyba tabliczki. Ej, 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 żeby tu wodę zablokować, a żeby moby tu spadły. Spa, spadną i popłyną, pro, i popłyną prosto do jednego.
A to czekaj. Nie, patrz!
A no nie, dobra.
Ja też widziałam takie najbardziej proste, chłopie, gdzie tu i no tak. I tu miałeś, i chłopie tak biłeś. Tu miałeś ten i tu tak.
Ale, ale nie buduj, żeby się szkielety tutaj przypadkiem nie, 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 nie zbagowały. I to będą spływać.
Dobra, widzowie, my tutaj budujemy mob spawner, wy sobie możecie jakby patrzeć tutaj. My się tu skupimy, będziecie słyszeć, jak się skupiamy pewnie, bo tu trzeba się skupić umysłowo, trzeba gadać, żeby się w ogóle nie pomylić, nie pomylić, tralala, la la la.
Tu jest, tu jest środek, tu jest środek.
Nie, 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 nie tu, nie tu. Ano? Tu.
Tak, tu jest środek, ale teraz, ale teraz już jest potrzebna mi tabliczka, żeby... Chwila. Adam?
Gdzie jest to nasze wyjście na powierzchnię?
Adaś? Co?
Gdzie jest ten? A tu.
Adaś, potrzebna mi jedna tabliczka, żeby tam wsadzić ją.
Hello, pingwin. Aha, fajnie. No kur... Nie lubię takich lagów.
Wiem, to jest, to mogły być te wyobrażenia na
Adam już leci z tabliczką, czy nie?
Nie, czekaj, bo odkładam ity. Dobra, czekaj, biorę, biorę już, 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 biorę, chwila. Drewno, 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 drewno. Czekaj, drewno, pyk, pyk, kraftujemy. Cyk, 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 cyk. Patyk, patyk, dobra. Dobra, szybciej będzie jak się tepnę. Masz. Hapu.
Nie są ludzie, którym można ufać. Przecież wiem. Ale to jedyni ludzie, którym łowić, którzy nas naszych To nas Ja się dobrze potrafię mówić nie.
Bardzo tu napisane.
Da suba, da suba, da suba. Czekaj.
Dobrze, odsuń się, odsuń się. Odsuń się. Odsuń się. Odsuń się.
Dobra, to
Cześć szefie, wezwali nas z teatru, jedna z kandydatek na nic nie żyje. Wydaje się, że
Daj suba, daj suba, nie bądź żul.
No dobrze.
<laughs> Widzowie, widzowie, dajcie suba, nie bądźcie żulami.
O właśnie.
Nie no, żartuję. No ale to, to zostanie, to będzie legendarny moment i to będzie pamiątka, kiedy był ten...
Dobrze, go.
Ej, no jeszcze daty napiszę, kiedy to było budowanko. dwudziesty drugi zero dwa dwa tysiące dwudziesty czwarty. No i to jest data, kiedy to zostało zbudowane. Chodźcie, widzowie. No już siedemnaście minut trwa, no to panowie, to widzowie tak. Zbudujemy mob spawner, znaczy ekspiarkę.
Ej, ej, chodź, chodź. Ej, chodź.
Dobra widzowie, my zbudujemy ekspiarkę, zenchantujemy się trochę, no i chyba wtedy będziemy kończyć odcineczek.
Tak.
Dobra, to czekaj, ja, ja ino muszę tam, ten.
Dobrze.
Dobra.
Jeszcze nie, jeszcze, jeszcze nie, jeszcze nieskończona! Nieskończona jeszcze!
Dobra.
Jeszcze to nieskończone!
Dobrze, ale... Ale jest nagrywane czy nie?
Dobra. To powiedz, kiedy będzie skończona.
E, chwil, chwila, e, a nagrywasz już czy nie? Tak, dalej nagrywasz czy nie?
No. No nagrywam.
Aha, dobra. Bo w ogóle, bo się przydało, e, bo to już to nudne będzie trochę, mi się wydaje. To chyba już nie nagrywaj. No mi się wydaje.
Nie no, co ty.
Bo tak długo odcinek gra.
Widzowie są ciekawi, jak to się, jak to się robi. Czekaj, ile... Ej, ej, a ci nie przyda hopper?
Dobrze, to... Właśnie jest, właśnie przyda mi się. To chyba to...
To czekaj, lecę.
To zbieranie trzeba będzie... Dobra.
Jesteś pewny? No to jest oczywiste. Też myślę, że tylko było. Słuchaj, na spokojnie. Zrobicie to zawsze robicie. Nawet boż taki motyw. Ale że zbadać, skąd się wzięła ta postać na Porozmawiajcie z prezesem Kapalskim.
I skrzynki są potrzebne, skrzynki, jeszcze dwie, podwójna skrzynia.
Czekaj, bo muszę... Muszę drewna nakopać, bo nie mamy idealnie tyle, ile by, by potrzebowaliśmy.
Dobrze.
A to ino jeden hopper ci się przyda?
Nie, trzy.
Aż trzy?
Tak.
Czekaj, pożyczę tutaj, bo ten domek na...
A, a dalej...
Nie powiem na co, ale ten domek będzie wyburzany też.
A.
Niestety, ale nie zdradzamy na co.
To kiedy?
Nie. No czekaj, co, co ty myślisz, że to kusił? By było, chłopie, się oczywiście by mi sama postać nie chodziła, chłopie. No oczywiście to zamiast to być, zamiast law to kurwa, przepraszam, to jest jakiś grat.
No, a
Nie, grat.
Adam, dalej, dalej nagrywasz czy nie?
Nagrywam cały czas.
Aha, dobra. Ile już, a, ile już,
Nagrywam cały... Ja nagry... Ja... Ja nagrywam cały czas.
tak, tak, i, i, ile już trwa odcinek? Bo nie wiem, czy byłoby nie,
No, no. Ej, dobra, ile... Ile hopperów potrzebujesz?
E trzy i, i dwie podwójne, i jedna podwójna skrzynia.
Dobra, to tylko ja się do ciebie tapam, bo już mam.
Może dalej leje iść.
Dobra, no widzowie, my tu to, to, to robimy. Gdzie, gdzie to jest ekspiarka? A tu. Dobra, ej, mogę tamto już zniszczyć?
Ale co?
No tamte pochodnie.
Chwila. Dobra.
Powiedz, jeśli będę mógł zniszczyć tamte pochodnie.
Tak, już możesz zniszczyć.
A masz tam jak to zamurować? Zamuruj tamto.
Tak, no, tak, mam jak zamurować, przecież.
Dobra. Dobra, czekaj. Bieg.
Szybko le...
Biegnę. Nie, czekaj. Jestem, jestem, jestem. Zamykaj. Nie, czekaj, bo moja kil...
Kurde, pół by się...
Czekaj, bo moja killaura ich bije. O, dobra. Dobra. Czekamy, bo musimy sobie chwilę poawczyć. No.
Chwila. Chwila.
No to dobra, no, mamy to. Więc...
O kurde, chwila.
Dobra. Dobra, widzowie, to my kończymy ten odcinek. To był odcinek, to jakby był taki mini...
To dobrze.
To był mini, widzowie, odcinek, jakby też to był taki mini jakby poradnik, jakby można powiedzieć, jak taką ekspiar-, jak coś takiego zbudować, jakby, taką ekspiarkę.
Tak.
No to więc yy, nara, zostawcie suba i łapkę w górę.
Tak.
No i na razie, trzymajcie się. Nara.